Siema, widzę, z tej strony Papuga, dzisiaj ze mną jest Bartek.
Siema.
Y, ogólnie się wytradowałem i mam koncepta, nie mam monstera y, za to, bo miałem. Dużo się zmieniło, mam teksturę pixel, to jest taki pierwszy bug. O. Co nie? I takie partikle, ale jak wsiądziecie, to one znikają. Co nie? Y, I dzisiaj pokażemy tak nawet dużo trików. Nie wiem, no. Ogólnie dużo trików po prostu pokażemy, poka, poka, no pokażę, co nie, pokażę. E, no na przykład jak, za, jak zabić łatwo w sumie policję. E, na pewno C cztery od razu se sprawdzimy. Albo dobra. E, jest taki jeden pierwszy trik trochę, więc co pojedziemy tam. A co ty robisz?
No, strzelam, nie mogę?
No, możesz. E, dobra, czekaj. A i właśnie, możecie zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem i dać lajka, jeśli wam się spodobał ten odcinek. Yy, no, w opisie będzie też yy, taki, no, serwer Discord ogólnie mój. Yy, później to zrobimy, czyli z, z C cztery. Yy, dobra, szybko. I Bartek, ty nie idź, bo ty masz już jetpack, ja niestety nie mam. I patrzcie, żeby szybciej tu zrobić, robicie tak i tak. I widzicie, widzicie to? I no kurde, kurde. No, no ale to ogólnie jest taki trik, co nie? Więc możecie go robić, jest po prostu szybciej.
Ten bug polega na tym, że jak lecicie, to wam się odpala e, ten, odpala wam, to klikacie cały czas spację, żeby wam się odpaliło um, to spadochron, żeby wam się odpalił i jak będziecie lecieć do góry, to wtedy po prostu e, wam, was przyspieszy, że będziecie o wiele szyb, szybciej.
Dobra, kolejny bug, kolejny bug, kolejny bug, kolejny bug, jedziemy tam, czekaj.
To, że
Ty, ty, kolejny bug, co prawda może Bartek go nie zna, ale ja go znam i on jest fajny. E, wchodzimy sobie tu. Albo nie, po prostu jetpackiem, jetpackiem i do wody, co nie? I patrzcie, widzę, skaczecie, nie odpalacie. Aha, no i jetpack. Kurde, jetpack blokuje. No to musimy, bez jetpacka musimy, tak żeby... Dobra, to bez jetpacka musimy.
tak zabijecie po prostu.
Nie, y, daj, chodź tu. Mm. Dobra.
No dobra.
To jest już drugi trik. O. Dobra. I teraz tak.
Czekaj, już lecę.
I teraz tak. I skaczecie i od razu spacja. Aha. No i musi, musicie po prostu trzymać spację i to jest taki, taki tak jakby, no, że skaczecie po wodzie, co nie? Więc możecie to też robić.
Działa, Rzeczywiście działa, mi się udało.
No tylko to dłużej można też robić. Dobra.
Fajny trik, fajny, nie?
I patrzcie. No aha, no i mi się nie udało. Ale możecie tak robić i to jest opłacalny trik w uciekaniu na przykład z tego takiej wyspy ogólnie w więzieniu. Tam wy, taka wyspa jest i można ogólnie, co nie? Można się tam po prostu zrespić. Jeśli masz chyba duże bounty, coś takiego. Nie wiem, nie wiem, do końca nie wiem, ale dobra. Trzeci trik to jest z ju-, trzeci trik to jest z jubilerem, a w sumie nie. Trzeci trik to jest z C cztery teraz jeszcze. A czwarty trik to jest ogólnie z jubilerem, możecie, może go znacie. Ale dobra. O. Dobra, Bartek też zna tego trika akurat. Patrzcie, ja mam tyle C cztery, widzicie? Na trzydzieści siedem i jak sobie zużyję dziesięć, pokażę wam nawet. Czekajcie. Bartek, odejdź. Dobra, nie wiem, spróbuję je wszystkie użyć, widzowie, więc poczekajcie. No i patrzcie, mam już jeden i... No, aha, Bartek, przestań. Yy, I patrzcie, zużyłem i dostałem kolejne dziesięć i mam na dwadzieścia osiem. Yy, jak to zrobić? To jest łatwe, patrzcie. Wyrzucacie to, Bartek, nie bierz mi. Yy, nie bierz mi tego, okej? No, o co jest?
Pomóż.
No i ajajaj, dobra. Ale kolejny trik może jeszcze pokażę. Nie mogę, bo mnie skutasz. O, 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 o. Please, please, please. No i, ale ogólnie jak tam pójdziecie na ławkę, jak pójdziecie tam na ławkę, to wtedy was nie tepnie do więzienia, tylko musicie nie skakać w ogóle. A jak dopiero będziecie mieli o taki napis, to wtedy po prostu yy, możecie już skoczyć. I możecie iść. A no teraz to my jesteśmy w więzieniu. To nie jest może jakiś...
Widzowie,
O, to nie jest może jakiś trik.
kolejny trik. Widzowie, jest też taki fajny inny trik, że jak wam się skończy, że musicie siedzieć w więzieniu, ten timer, to wtedy ten, to wtedy po prostu
Oho. Bartek kampi w kanałach. E, kampi w kanałach, jakby co.
no to wtedy po prostu klikacie, żeby się zmienić na, na złodzieja z powrotem jeszcze raz i wtedy i wtedy już macie po prostu prostą i wtedy macie szybciej po prostu, no tyle.
Dobra, nie ma policji, no to patrzcie, widzę. Aha. Co jest? <laughs> Ej, dobra, patrzcie, bierzecie sobie bronię, e, bierzecie C cztery, wyrzucacie C cztery, kupujecie C cztery, wyrzucacie C cztery. Oho, kurde. Jezu. E, I kupujecie znowu C cztery i wyrzucacie. Możecie ile razy chcecie, Bartek, nie bierz mi tego. E, Co nie? Możecie ile razy chcecie, ale patrzcie, co nie? E, ja to trochę źle robię, bo mi to się klika i wybucha. I patrzcie, teraz bierzecie wszystkie Y, tutaj, tu. I patrzcie, macie czterdzieści sześć na dziesięć. dziesięć na czterdzieści sześć i macie tak jakby nieskończoność tego. Y, no, prawie nieskończoność. No. Y, ja sobie okło...
I cały czas nie macie nieskończoność, tylko musicie hajs wydawać.
No, ale jak wydajecie hajs i tak wam się już nie skończy, w sensie jak macie dużo hajsu i tak robicie, a potem wyjdziecie, to wam się to zapisze tak jakby. Oho.
Hajs nie to.
Dobra, no dawaj. Dawaj, dobra. Yy, ogólnie jeszcze se po psa pójdziemy, żeby jakby co po zabić policjantów. W sumie to ja tylko pójdę.
Nie mam tylko ja nie mam psa.
Już mam... Ja już widzowie mam level ósmy, więc dobrze mi idzie z sezonem. Zobaczymy, może zdobędę to auto, chyba Shogun to się nazywa. Yy, dobra, czy rabują jubiler? Mhm, rabują. Ogólnie przepraszamy was, bo nie mamy już private'a, bo mi się skończył, a... Ej, w sumie y, Kyszonsik ma, ale nagraliśmy to na publiku, żeby... No. Dobra, mm, w sumie to nagrywamy, ale musimy... No i jubiler okradli. Jubiler okradli. Dobra.
No to dawaj, pokażemy trik z jetpackiem na tym.
Mm. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. No nie, nie, nie wybuchła.
Pomóż.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Dobra, idę, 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 idę. Idę. Szybko. Jest!
Dobra, to zawieź mnie pod bronię. Uciekaj, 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 uciekaj.
No dawaj. Nie, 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 nie.
Zawieź.
Bartek, nie idź, Jezu. No aha, i chłop się boi. No dobra, ja se tu C cztery wybuchnę. O, jest, jest, jest. Uratowałem się. No aha. Dobra, uciekaj, Bartek. Weź mnie, weź mnie odkuj, please. Jest. Nie mogę, nie mogę, Bartek. Muszę uciekać. Muszę uciekać, nie, nie dam rady, bo mnie skuja.
Nie, nie ma, nie ma sprawy.
Dobra, widzowie. Lecę szybko po bronie. Lecę szybko po bronie na razie w mieście. I uciekam, bo tu policja będzie pewnie. E, tylko se ułożę. E, aha. Dobra, Bartek, jadę po ciebie. No i czekamy, aż jubiler będzie otwarty.
Przy okazji otworzymy.
O, no i znowu mnie po...
Ale polecam tego, tego trika, co wam powiedziałem, że się po prostu zmieniacie po jak czas wam minie. Um, więźnia z powro- um, jeszcze, um, kiedy, kiedy czas wam minie, no bo wtedy się typacie na górę. I jesteście no, przed więzieniem. Prze- nie musicie, nie musicie wszystko iść, tylko jesteście od razu przed celami wszystkimi.
Yy, no tak, no to akurat to jest prawda, no.
Nie, Tomek?
Po prostu szybciej możecie wyjść. Ja, ja nawet go robiłem na, na waszych oczach, więc no. W sensie na odcinku robiłem. Chyba. Dobra, dawaj. Dobra, obrabujemy sobie przy okazji. Albo nie, dobra, kolejny trik robimy. Mm. Yy, to jest akurat...
Cały
To jest trik dla policjantów bardziej. Yy, o, no, dobra. Yy, to jest bardziej... Aha, ja nie, ja nie mam psa, ale dobra. Ogólnie to jest trik bardziej dla policjantów. Bierzecie helikopter, co nie? Patrzcie, ja wam to pokażę. Po prostu bez helikoptera i ja, bez policji. Yy, Bartek, chodź. I patrzcie.
No nie, ja to
Widzicie? Złodziej, kryminalista może to po prostu otworzyć, ale policja tu nie może wejść i patrzcie. Bierzecie helikopter, jesteście tu, yy, bierzecie na yy, takie, no na, no, na pasażera, yy, chodzi, yy, wchodzicie po prostu na pasażera yy, i G klikacie i wtedy was o tutaj yy, ten. Tak samo jest w elektryku, tam jest taka górka yy, i tak samo ogólnie w Tombie jeszcze tak jest. Dobra, czekaj, zabijam policjanta. Dobra, zabiję... Aha. Bartek, co ty? A, i jeszcze kolejny trik, zapomniałem prawie o nim. E, bierzecie Volta i patrzcie, bierzecie Volta i o tutaj jeszcze, patrzcie. O tu dajecie C cztery
To jest tutaj jednej osoby.
i... Aha, no to czekaj, jeszcze raz.
Ale dzięki temu trikowi za... Ej, Tomek? No nie, nie masz hajsu, dobra, nieważne.
I patrzcie, możecie sobie latać, widzicie? Możecie sobie o tak latać. Do pięciuset się też rozpędza maksymalnie Voltbike wtedy. Nie, mogę wam pokazać może.
Dobra, dobra, to Tomek, wróć pod tego jubilera, to... Bo, bo jest jeszcze taki fajny jeden trik z muzeum i z jetpackiem, nie, Tomek?
No tam się da wylecieć, no nie musimy nawet pokazywać. Yy, dobra, mm, dawaj teraz y, kolejnym helikopterem pod elektryka. Yy, co ty? Dobra.
Au! Nic! Dobra, to okradniemy sobie elektryka.
Nie, w sensie, no dobra, możemy. Ale bardziej to czekamy na jubilera. O, dobra.
No, ja nie mogę. Tu wie... W sumie to tu... O, jubiler jest otwarty, ale dobra. Patrzcie, o tu jesteście helikopterem, stajecie i klikacie jako pasażer i G po prostu. I macie, dobra, teraz do jubilera szybko, żeby pokazać tego buga i nikt nie okradłby.
Bo jubiler jest najbardziej easy chyba rzeczą do okradnięcia, nie?
Ale też tam jest taki, no, trik. Dobra.
No, no.
Dawaj.
Taki bardzo, który Tomek wam pokaże. Bo serio się go opłaca używać i wtedy
Papuga, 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 papuga.
papuga, bo wtedy skacze czas.
Patrzcie. Bartek, we, Bartek, weź sobie pięćset, weź sobie tylko pięćset i patrzcie. Stajecie o tutaj i klikacie F. I patrzcie, widzicie? I was zali- i wam zaliczyło. Dobra, chodź, chodź, chodź. Bierzemy tylko, mało bierzemy, chodź. No Bartek. No Bartek! Chodź.
Ale ja chcę tu, ja sobie chcę zarobić te dwa i pół tysiąca, dwa i pół.
Ja. Yeah. Bartek, mówię ci chodź, więc chodź, Jezu. Ja chcę nie przedłuższać odcinku, a ty to właśnie robisz. Więc po prostu chodź, Jezu. No chodź. No idziesz. A i jak trzymacie nóż, jak o tak, jak y, tym mieczem ogólnie tak będziecie machać, to będzie takie przyspieszenie. Ale dedam. Dobra. I patrzcie, macie miecz i patrzcie. Możecie o takie, o, widzieliście? To takie przyspieszenie można dostać. Dawaj szybko, Bartek. No i dobra. Y tu, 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 tu. Jeszcze z tombem jest taki trik tam z y, właśnie helikopterem, więc też pokażemy. Dawaj, Bartek. A i patrzcie, jeszcze o tu można wejść i o tak. Co nie? O. I to, to jest taki słaby trik, ale może wam się przyda.
Tomek, myślałem, że ty jesteś policjantem, nie? I tutaj tak biegnie policjant. Lubiłem wciągać e, akaczyka tu na dół.
No. No, no, ja też sobie kiedyś się pomyliłem. Dobra, osiemdziesiąt dwa procent, please. Dawaj. No nie, no, <laughs> nigdy mi Hyper nie, wy, nie wypadnie, ja. Dobra.
Dobra, dobra, bo ty masz kartę chyba, nie?
Nie, ja nie, ja, ja nie mam, no bo mnie skuł wtedy. I patrzcie, jak macie tomba, jak macie tomba, to tutaj wchodzicie na tą górkę, o na tą wie, największą. Czemu to po ścianach jeździ tak swoją drogą?
To nie jakaś fura super ulepszona.
No dobra, za dwa i pół mili. Dobra, i patrzcie, tutaj stajecie i G po prostu jako pasażer. E, jako pasa... No, co nie? Jako...
Ej, co tu jakieś typy? Dobra, szybko, obrabujemy tomba.
Dobra, obrabujemy sobie jeszcze na koniec tomba. E, no, bez kitu, już na koniec. E, no i zakończymy odcinek w sumie.
Myślałem.
Dobra. I tu może nie jest to trik, ale to możecie o tak robić i po prostu będziecie szybsi. Kurde! O, chłop dadł. Bartek, ja idę pierwszy. Daj mi to robić pierwszemu. Dobra. I widzę, robicie to na speedrunie, żeby było szybciej. Wystarczy po prostu skakać i w dobrym momencie skakać, bo ja na przykład, w sensie, no nie w dobrym momencie, tylko ogólnie szybko skakać, tylko ja dostałem damage. O kurde. O, i jeszcze w tombie w sumie jest trik. Bez kitu, no. W tombie jeszcze jest trik. Dobra. Bartek, chodź, bo jesteś potrzebny do trika. Aha.
Jestem potrzebny, że do znowu temat.
No to dobra, ale ja się... Bartek, papuga, a nie.
Papuga, papuga. Musimy... No dobra, no to mi się niestety nie uda. No ale postaram się jeszcze dojść.
Nie, to już nie ma sensu, bo to jest taki trik, że tam na tory, no. No w sensie, no dobra.
Poczekaj na mnie, to ja może zdążę do was dojść tam.
Nie, to już nie ma szans.
Ale może przynajmniej okraść zdążę.
No to dobra, widzowie, ogólnie to mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. My se y, już będziemy jeszcze grać trochę. Postaram się za niedługo kupić ogólnie y, private'a, żeby były lepsze odcinki, ale jak będziemy na przykład dobijać więcej kasy, to y, już będziemy po prostu y, no na publiku, żeby było ciekawiej i tyle. Dobra.
A może mi się uda przynajmniej okraść. Nie żeby zadanie, ale się uda okraść.
Dobra, trudno, zadanie nie jest y, najważniejsze. E, dobra. siedem ka darmowe i co dostanę? Nitro, dobra. No to dobra, nawet se nie respię już. Tu se pójdę po, no. E, jedziesz, Bartek?
Ja jeszcze robię tą, tą drugą. Wiesz, tymi strzałami.
E, o, bank, bank truck, dobra. E, Nie, najważniejsze jest to, żeby zebrać z tego ten, e, poli... No, co? E, <laughs> no to dobra, nie mam pytań. E, dedłem właśnie, bo spadłem pod mapę. E, wybierajcie sobie to zawsze, bo myślę, że to jest najlepsze. I nie wiem czemu, ale tu nie mogę. Aha, dobra. To jest za, y, za V I P a. Dobra. No to już wiem. Y, dobra, widzę. Możecie zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. I jeśli wam się spodobał ten odcinek, to możecie dać lajka pod tym filmem. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Będzie też w opisie serwer Discord. No.